Witam serdecznie sympatyków portalu Manchester Info. Dzisiaj przy Kościele Miłosierdzia Bożego w Manchesterze, w ośrodku parafialnym, odbywa się manchesterska premiera filmu Inka, którego pan Jan Leduchowski jest reżyserem, scenarzystą i twórcą, także głównym realizatorem, producentem. No, z tego, co przeczytałam, mogę powiedzieć nawet pewnego rodzaju misjonarzem, konsekwentnie dbającym o to, żeby film został obejrzany i zrozumiany. Pan Jan Leduchowski zdecydował się poświęcić nam dzisiaj swój czas i zdecydował się na tę rozmowę. Korzystając z tego czasu, chciałabym zadać kilka pytań.
Dobry wieczór, bardzo chętnie słucham, proszę bardzo.
Moje pierwsze pytanie to dlaczego wybrał pan historię 17-letniej dziewczyny, a nie historię jednego ze znanych generałów, albo chociażby nie historię taty bądź babci. Wgłębiając się w materiały o panu, o pana rodzinie, doczytałam się, że tytułowa Inka jest siostrą pańskiego taty. Ale mimo wszystko <laughs> zadam przewrotnie to pytanie, dlaczego akurat tę historię pan wybrał? Bo wgłębiając się w historię pana rodziny, <laughs> doszłam również do tego, że pana babcia jest prawnuczką Józefa Wybickiego, autora słów do hymnu Jeszcze Polska nie zginęła, do hymnu narodowego, czyli kolejny jakby ciekawy temat. <laughs> A dlaczego właśnie Inka?
No, pani ma rację, że rzeczywiście moją ciocią Inką właśnie była siostrą mojego ojca. I bardzo ją kochałem i była wspaniałą kobietą i bardzo miłą i serdeczną, ale ona nie była głównym powodem wyboru tego tematu na film. Dla mnie jest kilka wątków tutaj, które mnie bardzo, bardzo interesowały i nadal dla mnie są tematem dzisiaj. Mi się wydaje, że pierwszy temat to jest bohaterstwo dziewczyny.
Bo my możemy codziennie oglądać filmy o James Bondach i różnych innych generałach i tak dalej.
Silnych mężczyznach.
To jest mężczyzna, mężczyzna, który, prawda, właściwie w nie bardzo wiarygodny sposób wysadzają nieprzyjaciele w powietrze i tak dalej. A tu mamy autentyczną dziewczynę, zupełnie bezradną, bardzo kobiecą, która była sanitariuszką, która miała w genach, prawda, taki opiekuńczy duch i ludźmi się opiekowała. I ona też była bohaterką. I o takich osobach jest bardzo mało filmów. Więc dla mnie to jest bardzo ważna rzecz i jeden z tych elementów istotnych w tym filmie. Ja myślę, że są inne wątki. Druga to jest to, że ona była małą dziewczyną, czyli jeśli pani ma może na przykład syna, powiedzmy, który ma powiedzmy 10 lat, może być sytuacja nastąpić, gdzie ktoś grozi syna śmiercią, jeżeli nie wyda matki. Nie, a pani będzie w tym momencie tak zastanowiła, czy syn mnie wyda, czy nie wyda. Ja bym zmarła dla swojego syna, jeśli ja mam taki wybór, ale ja chcę, żeby jednak syn nie zdradził, żebym ja zmarł, żeby syn żył. A syn jest taki lojalny i ja wychowałem tego syna tak dobrze, że w końcu on mnie nie zdradzi i on zostanie zabity. I jak można sobie czuć, prawda, w takiej sytuacji? Więc jest tutaj taki wątek. A poza tym chciałbym, generalnie w Anglii panuje taka atmosfera. Anglicy bardzo kochają Polaków, dlatego że myśmy im pomogli w walce z Niemcami, a Niemcy są, powiedzmy, wiecznym strategicznym wrogiem Anglii, który nawet dzisiaj oglądając wiadomości o strefie euro i tak dalej, widać, jak Anglicy nie bardzo lubią Niemców i to jest nasz atut, że myśmy im pomogli walczyć z Niemcami.
Nie oglądałam jeszcze filmu, bo nasza rozmowa odbywa się przed premierą, dlatego nie będę teraz zadawać pytań o sam film, bo ciężko mi jest, mówię, nie oglądając. Intuicyjnie po tym, co Pan powiedział, wyczuwam, że jest to film także właśnie o sile ducha, która nie ma nic wspólnego jakby z wiekiem, która nie ma nic wspólnego z siłą w sensie fizycznym, tylko właśnie z pewną siłą wewnętrzną.
Tak, dokładnie. Tak jest.
Kolejne moje pytanie, dlaczego zdecydował się Pan na amatorów?
No wie pani, ja bardzo otwarcie mówię, bo pani wie, zna mój życiorys. Ja byłem finansistą i bankowcem i nie filmowcem. I w związku z tym nie mam za sobą wielki życiorys i historię, prawda, zrobionych, już zakończonych i wspaniałych filmów. Ja nie jestem w sytuacji, gdzie mogę dostać pieniądze na filmy, czy nie byłem. Więc skorzystałem z dobrej woli moich znajomych. I oczywiście, tak jak pani mówi, wracając do tego następnego wątku, to generalnie już drugie pokolenie czy trzecie pokolenie już tutaj w Anglii mówiących Mówiący po angielsku lepiej niż po polsku, ale nadal z duchem i zapałem i szczerze mówiąc, ja uważam, że oni mnie bardzo pomogli. Oczywiście są ludzie, którzy mówią, że dlaczego pan to zrobił z harcerstwem, a nie z polskim wojskiem, więc ja powiem fajnie, no jeżeli pani mi da kilka pułków polskiego wojska i salę sądową w Warszawie i tak dalej, to mogę drugi raz ten film zrobić, ale nie wiem, czy ten film byłby taki dobry, jak ten, który już zrobiłem.
Wojsko. <laughs>
Tutaj ja pokazuję wszystkim Anglikom, ale też Polakom, między innymi to, że w Syberii zostało o wiele więcej Polaków niż wyjechało z Andersem.
Tu przyjechało. Tak. Ludzie nie mają świadomości tego zjawiska, tak.
Nie mogli uciec z Andersem.
Nie każdego stać było na to też.
Tak, i nie wiedzieli, i Stalin im nie pozwolił. Więc większa liczba Polaków tam została i tam zmarła. O tym jest bardzo mało w moim filmie, ale to jest może inny temat, żeby ludzie uświadomili sobie, jak to było im. A poza tym jest też taki element, że oczywiście tutejsze drugie czy trzecie pokolenie wie, że rodzice zostali poza Polską, dlatego że w Polsce było okropnie, ale nie bardzo wiedzą na czym ta okropność polegała, ponieważ nie było tradycji rodziców, ponieważ rodzice tam nie byli. A w tym filmie ja próbuję pokazać, jak to by było, gdyby oni właśnie byli w tej Polsce wówczas.
Mhm. Tak. Zapytam, czy próbował pan zainteresować swoim projektem jakieś organizacje, które byłyby w stanie włożyć fundusze na to, bo jednak produkcja filmu to jest bardzo duży koszt.
Pieniądze są bardzo trudne do uzyskania, trzeba udowodnić, że człowiek ma dużo doświadczenia, prawda, pokazać bardzo dużo przykładów.
Jadąc tutaj na rozmowę z panem, zastanawiałam się właśnie, ktoś kiedyś powiedział, że projekcje prawdziwego kina odbywają się właśnie po salach parafialnych, szkołach, różnych dziwnych miejscach. Natomiast jak już film zaczyna być hollywoodzki, to w zasadzie pozbawiony jest najgłębszych treści, ponieważ jest przygotowany do szerokiego odbioru, a w związku z tym musi być spłycony, bo wiadomo, że jeśli do widza mało wyedukowanego, to musi być prosto wszystko podane.
Tak.
W związku z tym może tak miało być i może właśnie... <laughs>
<laughs> Tak, może być. A poza tym na pewno pani widziała film Król Maciuś. Są filmy nawet w Polsce, które były robione jak gdyby bajkami. Król Maciuś nie był używany wykorzystając wojska, prawda? Myśmy po prostu to robili inaczej.
Tak.
Są inne filmy, tak jak Nóż w wodzie, dosyć tanio zrobione, prawda?
Tak.
Więc właściwie co jest ważne, to jest scenariusz, oczywiście aktorstwo, i muszę powiedzieć, jestem bardzo wdzięczny moim znajomym i ja uważam, że pewnie aktorzy w moim filmie bardzo dobrze grają, ale oczywiście lepiej mieć zawodowych, ale trudno, no. Nie wiem, ja teraz mam inne tematy i ja mam jeszcze, to znaczy co najmniej dwa filmy w głowie.
Mhm.
Jeden, pani zobaczy trailer na pierwszy i Zobaczę, może kiedyś będzie inna sytuacja, ktoś mi powie, to ma pan bardzo dużo pieniędzy, zrobimy film taki.
Życzę z całego serca.
Dziękuję bardzo. Może tak się stanie.
<laughs>
Mam scenariusz na to, ale zobaczymy.
Może tak się stanie, życzę z całego serca.
Tak jest, tak jest.
Myślę, że powołanie się tutaj na przykład filmu Nóż w wodzie Romana Polańskiego to jest bardzo trafne, ponieważ jest to film przecież bardzo nisko nakładowy, niskobudżetowy, a film w zasadzie poza czasem, bardzo aktualny,
Absolutnie, tak.
ciągle aktualny i film nagrodzony.
Tak jest, tak jest.
Więc, że tak powiem, minimum środków.
Nie potrzebowaliśmy trzech wymiarów, awatarów, prawda, i tak dalej. Sam scenariusz wszystko mówi, tak.
Tak, a dodatkowo nie wiem, czy pan ma właśnie sobie to jakby sam do końca uświadamia, ale właśnie spełnia pan też jakąś misję edukacyjną dla tych ludzi, których pan angażuje.
Tak, tak. Bardzo dużo szkół kupiło moją płytę i pokazują filmy w szkołach tutaj w Polsce, w Anglii, to znaczy w Anglii, tak.
O, to bardzo ciekawe. Miałam też przyjemność rozmawiania z pana małżonką. Wiem, że są w tej chwili plany co do kolejnych realizacji. Czy można prosić jeszcze o dwa słowa na temat tego, co będzie w najbliższym czasie?
No, film, nad którym ja teraz pracuję, się nazywa Wujowie i inni.
Tak.
I to jest film na podstawie wywiadów, które już prowadziłem z dwoma wujami, ale również z innymi członkami rodziny i znajomymi. I będzie też jeszcze kilka innych wywiadów jeszcze prowadzonych. I to jest, powiedzmy, trzonem historii, to jest historia rodziny w swoich majątkach przed wojną i podczas wojny, a jak to było z Niemcami, a jak w jednej sytuacji lokalny dowódca niemiecki był bardzo łagodny i właściwie rodzinie się udało przeżyć przez całą wojnę bez specjalnych przykrych przygód i nawet tam przechowali Żydów i Niemcy przychodzili na koktajle i tak dalej, po prostu nie wiedzieli, że Żydzi się kryją w parku i że jedna pani, właśnie tak jak pokazałem w filmie, ta pani senator Żydówka była właśnie w strychu.
Tak.
Natomiast inny wuj opowiada o tym, że akurat w jego wypadku lokalny dowódca chciał przyjąć majątek, więc on zamordował całą rodzinę nocą i to będzie też opowiedziane.
No właśnie.
I losy powojenne, o losy tych, którzy wyemigrowali, co się z nim stało. I to jest, powiedzmy, przykładem tego jest jeden wuj. I ci, którzy zostali, i znowu przykładem tego jest drugi wuj. Ci, którzy walczyli z komunizmem, ci, którzy współpracowali.
Tak.
Dlaczego, jak oni uzasadniają ich stanowiska. I generalnie to jest bardzo, dla mnie bardzo ciekawy temat.
No właśnie, miałam przyjemność już po projekcji porozmawiania z pana małżonką i To, co mnie jakby zaintrygowało w tym nowym projekcie, to właśnie fakt, że film będzie o rodzinie, o dwóch wujkach, ale których losy potoczyły się zupełnie inaczej, bo jeden jakby został po stronie komunistycznej, drugi po przeciwnej.
Tak. Odwrotnie, tak, tak. Tak jest. No.
I jakby w sumie dramat rodziny, ale równocześnie tło zdarzeń, historycznych zdarzeń z zupełnie z dwóch różnych stron.
Tak. Tak jest. Tak jest. I jest innych takich przykładów w Polsce oczywiście.
Mnóstwo.
A to są moje przykłady.
A zapytam, czy plany są, żeby była to fabuła, czy żeby to był film, dokument?
Nie, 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 to jest dokumentalny. Ten film jest dokumentalny, pani oglądała trailer.
Tak.
W tym filmie nie ma fabuły, to nie ma, powiedzmy, dramatyzacji, inscenizacji, to jest po prostu to, co oni mówią. A ja nie gwarantuję, że każde słowo jest prawda, ale ja mogę gwarantować, że oni powiedzieli to, co pokazuję, że powiedzieli.
Myślę, że dokument jest jednak formą chyba łatwiejszą w odbiorze, ponieważ nie wymaga aż tyle energii, żeby...
Tak, no wie pani, to jest ciekawe, wie pani, na przykład generalnie ludzie mówią, że na przykład ten film o szkole jest bardzo dobry, ale nikt nie chce kupić płyty.
Tak. Tak.
A Inki chcą kupić płytę i chcą to mieć, więc to jest bardzo ciekawe. Mi się wydaje, że czasami dramat jest bardzo przekonujący, ludzie się tym interesują. Co będzie z wujami?
Tak.
Ja muszę powiedzieć, że dostałem bardzo dużo telefonów od znajomych i mówili, że właśnie ten film ich interesuje i czekają na ten film i chcą naprawdę przybyć na ten film.
Panie Janie, a w takim razie to...
Ale montaż jest trudny.
Tak.
To znaczy, że dokumentalny człowiek może samemu czy w bardzo małym zespole robić. Ja nie muszę namówić znajomych, żeby grali, prawda, w zimnych lasach, prawda, i śpiewali i tak dalej, ale montaż filmu dokumentalnego, dobry montaż filmu dokumentalnego jest bardzo trudny i o wiele trudniejszy moim zdaniem niż dramatu.
Tak.
Ja mam już pierwsze 15 minut mam skończone i dostałem bardzo dobre wyniki na szczęście z uniwersytetu, bo zrobiłem właśnie teraz magistrat w sprawie robienia filmów, to się nazywa filmmaking, i dostałem świetne wyniki za te 15 minut. I moi znajomi, którzy oglądali, mówią, że to jest i bardzo ciekawe, i bardzo dobre. Ja nie będę więcej dramatów prawdopodobnie robił, bo po prostu to jest poza moimi możliwościami. Trzeba mieć dużo aktorów, znajomych, pieniędzy. Ja po prostu nie mam tych źródeł. Tego nie zrobię.
No a nie myślał Pan ewentualnie o stworzeniu jakiegoś zespołu, a żeby samemu zająć się bardziej samym dopracowaniem scenariusza, I jakby reżyserią.
Tak, no i reżyserią, a montaż bym komuś innemu przekazał i też używając, wie pani, fachowych aktorów.
Tak, a no bo to...
Problem jest taki, że ten następny fabuł, to znaczy, wie pani, Inka była bardzo dobra, ludzie lubią Inki, to jest dla Anglików, to jest fajnie, to jest taki teatr. Natomiast gdybym chciał realizować Inkę jako prawdziwy film, prawda, z autentycznym polskim wojskiem i tak dalej, to jest poza moimi możliwościami, ale ten następny film jest trochę tego typu, to znaczy mam pomysł, mam w głowie, o czym to było, na czym polegałby dramat.
Tak.
I ja to wszystko wiem, ale ten film musiałby być zrealizowany w Polsce na miejscu.
Tak.
Ja bym używał aktorów angielskich, znowu używając tą samą zasadę, że my pokazujemy Anglikom, jak to było, natomiast to musiałby być zrealizowane w Polsce przy pomocy polskich, nie wiem, jak to się nazywa po polsku, tak zabawy, prawda, że na ścianie to jesteśmy w mieszkaniu w Polsce, a nie w Anglii, prawda, i wszystko, drzwi są, wszystko jest polskie, jesteśmy w Krakowie, film byłby zrealizowany częściowo w Krakowie i tak dalej.
Rozumiem, cała inscenizacja cała.
I to byłby właśnie film, jednym z postaci były inspirowany jednego z oficerów Łupaszki, który miał, zapomniałem jaki pseudonim, ale on się ukrywał i potem używał nowy pseudonim i on Paweł Jasienica. I on dopiero po upadku komunizmu ujawnił, że właśnie on jest tamtym oficerem, który był w AK i który komuniści szukali przez ostatnie 10 lat. I on jest znanym historykiem, ale on właśnie był tamtym kapitanem Łupaszki, którego komuniści by zastrzelili, gdyby mogli.
Niesamowite.
Ale taki film trzeba zrobić na miejscu, prawda, i używać prawdziwe. I taki film mógłby być, ja uważam, mógłby być hitem wielkim, bo to by pokazał, jak to było i oparty znowu, ale ja miałbym dobrą końcówkę. Ten film byłby też fabułą, ale Inka to była bardzo smutna, prawda, konkluzja tego filmu, ale z drugiej strony jest optymizm, widzimy te pomniki Inki, prawda, więc my wiemy, że Inka z nami jeszcze żyje. Natomiast z drugiej strony, ja myślę, ludzie mogą cierpieć przez 40 minut oglądając Inkę, ale żeby im pokazać film, który trwa 2 godziny i potem powiedzieć, <laughs> że jest smutna konkluzja, to jest... Więc tamten film skończyłby się dobrze. Ale i znam taką kobietę w Ameryce, która właśnie byłaby inspiracją drugiego bohateru filmu i to jest właśnie matka, właśnie, czy raczej córka Matki, która została aresztowana właśnie w 46 i ją szukała w domu dziecku właśnie w 56, więc to jest prawdziwa historia. Czyli ja bym chciał, to znaczy taki film fabularny, tak jak Inka, byłby oparty na prawdziwych wydarzeniach i na prawdziwych osobach.
No, w takiej sytuacji zawsze nabiera wszystko zupełnie innego wyrazu, jeżeli jest świadomość autentyczności.
Tak, ale to jest koszt. To jest tutaj, to jest koszt i trzeba używać, prawda, angielskich aktorów i polską inscenizację.
A dlaczego angielskich aktorów? Przecież można zrobić dobre tłumaczenie filmu i dubbing można zrobić.
A ja myślę, że nie, żeby, jeśli my chcemy, żeby ten film był pokazany poza Polską, musi być po angielsku. Z powodów marketingowych. Ja myślę, że to jest jednym z wielkich problemów polskich filmów dotychczas, bo one są robione i zrozumiale dlaczego, prawda?
Może to nawet nie chodzi o język, ale o mentalność.
Dla polskiego rynku, prawda? Więc to jest polska mentalność, ale to jest na polski rynek, Katyń i tak dalej.
Mhm.
One są zrobione dla polskiego rynku i fajnie, bardzo dobrze, zgadzam się, dobrze. Tam jest rynek. Natomiast te filmy nie są hitami za granicą, dlatego że nie są po angielsku.
Czy sądzi pan, że to jest główny argument, że tylko z powodu języka?
Są inne powody, ale to jest jednym z, ale tak, ale na przykład załóżmy film Defiance, nie wiem, czy pani oglądała Defiance i to był hollywoodzki film o Bielskich i innych Żydach, którzy się kryli w lasach właśnie podlaskich i stworzyli właśnie własne oddziały partyzanckie, którzy zresztą siedzieli przy ogniskach i śpiewali żydowskie piosenki.
Ja myślę, że jakby sama tematyka. Że...
Ale ten film był zrobiony po angielsku i był bardzo udany. A poza tym ja nie jestem w stanie, ja myślę, prowadzić film po polsku też nie jestem, bo trzeba wszystko sprawdzić, to znaczy musiałbym mieć, to by było jeszcze bardziej kosztowne, bo musiałbym mieć Polaków razem ze mną, którzy by napisali scenariusz według moich tez i moich pomysłów, ale żeby oni to napisali autentycznie po polsku, tak jak Polacy. Wie pani, ja jestem Murzynem, byłem w Afryce. Człowiek, który żył w Polsce w 50. latach, musi napisać dokładne słowa, co by było powiedziane wtedy. Natomiast tak jak w Ince, jeśli to jest zrobione po angielsku, to ja wiem, jak Anglicy by to powiedzieli, więc ja to pokazuję po angielsku bardzo przekonująco o tych napisach. Polacy dalej kłócą nawet dzisiaj na temat tych polskich <laughs> napisów.
Rozumiem.
Więc raczej, to znaczy, jeśli chodzi o to, co chciał zrobić i co to prawdopodobnie będę robił, to są dwie różne rzeczy.
Tak.
Uwielbiałbym zrobić taki film fabularny i mam teraz więcej doświadczenia co do montażu i tak dalej. Na pewno ten film by był jeszcze lepszy, prawda, od Inki pod wieloma względami i byłby technicznie lepszy i tak dalej. Ale ja prawdopodobnie nie będę miał do tego zasobów. Natomiast dokumentalny Wujowie to jest jeszcze rok, zanim skończę Wujów. Co będzie dalej, nie wiem, zobaczę.
Może nie jest to, co teraz powiem, nie jest to typowe dla konwencji wywiadu. Niemniej jednak myślę, że drogą byłoby stworzenie zespołu i
Tak, ja rozumiem, tak, ja wiem.
pan
Ja rozumiem. Nie, pani ma rację.
mógłby wystąpić w roli, że tak powiem, głównego scenarzysty i osoby...
Gdybym miał 40 lat, ja bym to zrobił. Tak.
Rozumiem.
Ja nie wiem, czy mam czas, ale pani ma absolutnie rację. Dlatego taki film byłby taki energochłonny, czasochłonny i tak dalej, bo trzeba zrobić w zespole.
Tak, bo to trzeba mieć siłę, tak. Tak, ale wie pan, generalnie...
To znaczy musiałbym zbierać Polaków, może stąd, z Polski. W Ince grało, nie wiem, 40 osób. W takim filmu musiałby grać 100 osób. I musiałbym mieć kolegów bardzo dobrych, fachowych, no cały zespół, jak pani dokładnie mówi, i to jest ogromna praca i na zasadzie, prawda, albo że pracują ochotniczo, społecznie, tak jak w wypadku Inki, albo jeśli są profesjonalistami, to za pieniądze, w którym wypadku muszę szukać pieniędzy, w którym wypadku muszę zrobić scenariusz i opis filmu i szukać pieniędzy i to jest już skomplikowane, tak.
A może powinien się pan wybrać z filmem i ze swoimi przemyśleniami i może odczytem do jakiejś szkoły filmowej w Polsce, czy nie do szkoły, albo ewentualnie do spotkania z jakimś zespołem filmowym dużym i próbować się związać.
W wytwórni, tak, mógłbym, tak. Ja wiem, ale musiałby ktoś ze mną się zgadzać, tak, i że mój pomysł jest realny. To znaczy ja jestem przekonany, że scenariusz byłby dobry i że historia byłaby dobra. Jest tylko pytanie o techniki i jak pani mówi, no to jest problem. Może, to znaczy ja mam taki pomysł i może tak się stanie. Kto wie.
Panie Janie, bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie, za poświęcony czas, za tę rozmowę.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani bardzo za czas i dziękuję za wsparcie filmu. Dziękuję ślicznie.